Surówka z kapusty pekińskiej to jeden z tych dodatków, który sprawdza się niemal do każdego obiadu. Jest szybka, prosta w przygotowaniu i zawsze dobrze smakuje. Kapustę poszatkuj drobno nożem i przełóż do miski. Górne, delikatne części liści możesz kroić trochę szerzej, natomiast dolną, tą białą, chrupiącą część najlepiej bardzo drobno, żeby nie była zbyt twarda w surówce. Głąb, biała końcówka kapusty nie jest potrzebna. Na tarce o grubych oczkach zetrzyj marchewkę oraz jabłka, jabłek nie obieraj i dodaj wszystko do miski. Dodaj też odsączoną z zalewy kukurydzę. Odetnij zielone liście pora, białą i jasnozieloną część umyj, przekrój wzdłuż na pół i pokrój w cienkie półplasterki. Przełóż na sitko i przelej wrzątkiem, aby zmiękł. Po ostudzeniu wrzuć do miski i dodaj posiekany koperek lub natkę pietruszki lub i to, i to. Opcjonalnie możesz dodać pokrojoną w kostkę czerwoną paprykę. Przygotuj sos. W miseczce wymieszaj majonez, kwaśną śmietanę lub jogurt grecki, musztardę, starte ząbki czosnku, sól i pieprz i sok z cytryny lub ocet jabłkowy. Polej sosem sałatkę i dokładnie wymieszaj. Wypróbuj i w razie potrzeby dopraw solą lub pieprzem lub dodaj po łyżce majonezu i śmietany. Polecam odstawić surówkę do lodówki na minimum trzydzieści minut przed podaniem. Cały przepis znajdziesz też na moim blogu w w w kropka kuchnia izy kropka p l. Smacznego i udanego, błogosławionego dnia!